Matka uśmiechniętej buźki! Rozpoczynamy kolejny odcinek z G T A pięć i w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie jako Michael na strzelnicę. No i sobie trochę postrzelamy, no bo e, już byłam wcześniej na strzelnicy jako Franklin. No ale teraz najwyższa pora udać się na strzelnicę jako Michael. I właśnie jako Michael będziemy teraz strzelać, będziemy mm, zaliczać te poszczególne cele na strzelnicy, żeby też oczywiście Michael miał lepszą strzelność. No i to jest dlatego, bo chyba to jest też wymagane na sto procent, żeby zaliczyć strzelnicę jako każdy z głównych bohaterów, więc pojedziemy tam teraz jako Michael. Natomiast w kolejnym odcinku będziemy już do fabuły wracać. Tak, w kolejnym odcinku planuję już powrót do fabuły. Ostatnio spotykaliśmy się z Amandą, z Jimmym, z Michaelem jako Franklin. Z Jimmym jako Franklin poświęcałem sporo odcinków ostatnio na właśnie spotkania z poszczególnymi postaciami, żeby wam pokazać wszystkie rozmowy z tymi postaciami, no ale gdy już teraz mamy to zrobione, no to faktycznie teraz e, jedziemy na tą strzelnicę, a w kolejnym odcinku wrócimy do fabuły. I myślę, że najpierw wybiorę się do Lestera, a potem po Lesterze pojechałabym tutaj na wizytę do terapeuty. No chyba, gdyby się, no chyba okazałoby się, że po misji dla Lestera już wizyta u terapeuty nie będzie dostępna, no to wtedy specjalnie wczytam grę. Tą misję dla Lestera, no, wykonam ponownie, ale już poza nagraniem, gdyby coś takiego miało miejsce. No ale dobra, tutaj się chyba przestraszyli mnie, dlatego, bo miałem broń. dwadzieścia dziewięć tysięcy mamy jako Michael, no okej. Trochę udało się zarobić, za to, że napadałem na te konwoje. No ale teraz idziemy na strzelnicę, no i tutaj właściwie to jest ta sama mechanika, co w przypadku Franklina, no ale chcę wam to pokazać, jako każdy z głównych bohaterów. Mieliśmy Franklina, no to teraz czas na Michaela. No to co, no zaczynamy, nie? I tutaj od razu mamy chyba już dostępny ten pistolet szybkostrzelny, więc będę od razu z niego korzystać, no bo jest to najlepszy pistolet. Patrzcie na strzelnicę, chociaż dobra, nie, tutaj jednak lepszy jest pistolet y, krótkostrzelny. Znaczy, nie, dobrze, nie, wolnostrzelny, no, wolnostrzelny, ale okej, takim pistoletem też mogę sobie dobry wynik nabić. Aj! Dobra, jest... A co nie, mamy złoto, tak? Mamy złoto? Oto zapis. O, mamy złoto, okej. No dobra. No to teraz tutaj będą te cele. Tutaj będzie trzeba szybko strzelać. I właśnie na te szybkie cele jest nam potrzebny pistolet szybkostrzelny. No tutaj wiadomo, że to pokazywałem jako Franklin, ale doszłem do wniosku, że pokażę wam tą strzelnicę jako każdy z głównych bohaterów, więc to na pewno jako Trevor tutaj również zawitamy, gdy już będziemy grać z Trevorem.
No i też przy okazji nabijemy Michaelowi strzelanie. Co prawda on ma dobrą strzelność, ale będzie miał jeszcze lepszą po wizycie na strzelnicy. No i Michael, Michael, ja chyba o tobie też niedługo zrobię lore wideo, ale to nie będzie pozytywne lore wideo, oj nie. Jak zrobię lore wideo na temat Michaela, to możecie mi wierzyć, że będę naprawdę wtedy w stosunku do niego wulgarna, biorąc pod uwagę to, jakim on jest toksycznym ściekiem. No, to jakim toksycznym Michael jest ściekiem seksistowskim również to pokazywał w swoich interakcjach z Amandą. No i nie tylko z Amandą, również w swoich interakcjach z Jimmym to pokazywał. W swoich interakcjach z Tracy również to pokazywał. No, on jest toksyczny względem całej swojej rodziny. Ajajaj, tutaj trochę to zepsułam. Kurde, zabraknie chyba niestety trochę tych punktów. Ajajaj. To powtórzymy to sobie. Kurde, no! Dobra, jest, udało się. W ostatniej chwili, ale się udało <laughs> nabić złoto. Okej, no tutaj wiem co jak. Tutaj akurat potrzebna jest szybko strzelność. Ale to znów widzę, że bardzo łatwo będzie nabić złoto. Nie trzeba jak jakiegoś dużego wyniku tutaj nabić. A już nawet mamy złoto. No, bez problemu. Złoto będziemy mieć. Proszę bardzo, mamy złoto. No i to mi się podoba. Już mamy strzelanie na stówkę. No ale dobra, no. Chcę oczywiście zaliczyć wszystkie te wyzwania. Proszę bardzo. No, jeśli chodzi o serię z lore wideo, no to teraz oczywiście niebawem e, planuję zrobić podsumowanie jedenastej serii. Znaczy nie, nie jedenastej, to dwunasta będzie seria już. Planuję zrobić podsumowanie dwunastej serii lore wideo.
Znaczy, no będę musiała się zastanowić, które postacie na które miejsce, które, na które miejsce umieścić. No wiadomo, że bliźniacką miejsce na ostatnim miejscu. To akurat z oczywistych powodów. Dobra, mamy złoto. No ale gdy już to podsumowanie zrobię, no to oczywiście będzie kolejna seria. Będą kolejne lore wideo. I właśnie, no robiłam sporo lore wideo na temat postaci z Rainbow High, jeśli chodzi o tą serię obecnie. I być może myślę, że dalej to jeszcze będę kontynuować, bo jeśli chodzi o jeszcze postacie z, z, z Rainbow High, no to tak. E, mam w planach zrobić lore wideo na temat Violet. Po to, żeby głównie omówić to, dlaczego uważam Violet za dobrą influencerkę. Że gdyby influencerki były takie jak Violet... No, dobra, niektóre są takie, bo to jest to, tak, to, nie lubię takiego też zgadania, że o, każda influencerka jest zła. No to jest to zgadanie, które mnie wkurwia i każda osoba, która tak, tak twierdzi, no to sama jest toksyczna. Bo nie każda influencerka jest zła. Wiem, że influencerki nie cieszą się może najlepszą reputacją, ale nie każda z nich jest zła. I Violet moim zdaniem w takiej bajce jak Rainbow High, no uchodzi za takie dobre przedstawienie influencerki. I omówię dlaczego. Wiadomo, że Violet tam też swoje błędy popełniała, no ale to w sumie nawet dobrze. Bo dobrze to o niej świadczy jako postaci, że popełniała błędy i się na nich uczyła. Co można faktycznie dostrzec. Lore wideo na temat Sani również. No Sani jest najlepszą dziewczyną z Rainbow High, więc to będę omawiać dlaczego. Jest najlepszą dziewczyną z Rainbow High moim zdaniem. A dobra, tutaj chyba tak pojedynczo muszę strzelać. Kurde, zabraknie mi do złota! Dobra, udało się. Już myślałem, że tego złota się nie uda zdobyć, ale jest. No, ale teraz zaczyna się mała zmora, czyli strzelby, za którymi strasznie nie wspadam. Nie lubię strzelb. Nie lubię strzelb, bo nie potrafię z nich strzelać dobrze. Żeby faktycznie jakieś solidne tutaj wyniki pozdobywać.
To powiem tak, srebro to jest maks. To jest maks, to jest maks, co mogę wyciągnąć. Nie potrafię wyciągnąć lepszego wyniku niż srebro. Niestety. Tutaj myślę, że brąz będzie. Nie spodziewam się lepszego wyniku niż brąz. No, brąz. Wiecie co, nawet nie zamierzam tego poprawiać. Ostatnio, gdy grałem jako Franklin, to próbowałem poprawić ten wynik, nie udało się, więc tutaj nawet nie będę próbowała, bo to mija z celem. No niestety, jeśli chodzi o strzelby, to idzie mi kiepsko, tutaj nie potrafię tego złota wyciągnąć. Mam z tym problem. Ale biorąc pod uwagę to, że nawet gdy robiłam serię z G T A pięć na laptopie, tym nieszczęsnym, z którym już teraz były problemy, to udało mi się tam mm, faktycznie... O kurde, jest! Złoto! Patrzcie, udało mi się teraz złoto zdobyć. No, to mi się udało. Ładnie. To przynajmniej tutaj zdobyłem złoto. Dobra, lekki karabin teraz. To powiem tak, e, ogólnie tam wtedy udało mi się G T A pięć na laptopie skończyć na sto procent, więc no nie muszę się przynajmniej obawiać tego, że przez to, że tutaj nie mam tego złota we wszystkich konkurencjach, we wszystkich wyzwaniach, to nie muszę się obawiać, że oznacza to to właśnie, że nie zdobędę sto procent. No zdobędę jak najbardziej. Tym się nie muszę przejmować. Chodzi po prostu o to, żeby te wyzwania zaliczyć. Nieważne na jaki medal. No i dobrze, że przynajmniej Rockstar nie dają tutaj takiego wymagania, że to trzeba wszystko na złoto zrobić, bo gdyby było takie wymaganie, to by mi szlak trafił. W G T A San Andreas szkoła jazdy była ciężka. Akurat szkoła jazdy... Znaczy nie. Szkoła jazdy była ciężka, ale szczerze przyznam, że szkoła latania jest łatwa moim zdaniem. Są ludzie, którzy tak strasznie narzekają na tą szkołę latania, że jest taka wielce trudna, okropna, szczerze. Dla mnie szkoła latania jest bardzo łatwa, zresztą sami widzieliście, jeśli oglądaliście u mnie G T A San Andreas, że szkołę latania ukończyłam na złoto. Wszystkie wyzwania na złoto ukończyłam. A jeśli chodzi o... Jeśli chodzi właśnie o e, szkołę jazdy, to tam miałem zawsze problemy i nigdy nie byłam w stanie ukończyć szkoły jazdy na e, złoto. Zawsze na srebro co najwyżej, ale nigdy na złoto się nie udało ukończyć szkoły jazdy.
Oj, tutaj też coś czuję, że będzie problem z tym, żeby złoto nabić. Chociaż? No. Come on, uda się! Jest! Udało się. Już myślałem, że się nie uda, ale się udało ostatecznie. Mamy złoto. Dobra, jeszcze to nam zostaje. Oj, tutaj chyba muszę no właśnie strzelać pojedynczo. Kurde, muszę przeładować. Dobra, będzie złoto. Jest! Mamy złoto. No i zostaje nam minigun. A, z minigunem to pójdzie łatwo. Ale co jeszcze mam w planach zrobić jakieś lore wideo na temat postaci z Rainbow High? No właśnie myślę. Bo szczerze stwierdzam, że ostatecznie moim zdaniem nie wszystkie postacie z Rainbow High jednak e, zasługują na lore wideo, no na pewno główne bohaterki. Ale myślę właśnie, co by omówić w kwestii Ruby, Skyler, Jade, Belly. No i Poppy też. Bo w sumie Poppy wydaje mi się taka trochę niedoceniona. E, tak, takie, odnoszę takie wrażenie, że Poppy oni póki co najmniej czasu poświęcili. Najmniej, najmniej właśnie Poppy wykreowali póki co. Takie tam odnoszę wrażenie, może trochę mylne, ale takie serio wrażenie zacząłem odnosić.
A i chyba przez to, że trochę, no właśnie, trochę tutaj zepsułem na początku, to dostałem srebro, ale dobra, powtórzymy to sobie jeszcze raz. Ale poza postaciami z Rainbow High, no to tak, jest no postać z Carmen Sandiego, no oczywiście zamierzam robić lore wideo na temat postaci z Carmen Sandiego, choć no trochę się ostatnio opuściłam w tym temacie. Póki co jedynie Graham i Paper Star dostali lore wideo. No ale jest oczywiście chodzi mi po głowie zrobienie lore wideo na temat Tygrysicy, na temat Saddlesana, na temat samej Carmen też, ale o Carmen to lore wideo będzie długie. Wiadomo. A to w sumie Carmen nie ma znowu aż tak długiej historii, no ale trochę lore wideo niedługie będzie. Jak lubię Carmen Sandiego, tak niestety to trochę czuję, że choć jest to świetna bajka, jak dla mnie drugie miejsce, tak, no potencjał co niektórych postaci został zmarnowany, no niestety. A zwłaszcza w przypadku Paper Star odnoszę takie wrażenie, że jej potencjał został strasznie zmarnowany. Tak epicka postać. Tak epicka postać antagonistki, a tak mało z nią zrobili. Praktycznie nic niestety. No ale jeszcze oczywiście chodzi mi po głowie robienie lore wideo na temat postaci z gier, no bo jeśli chodzi o gry, to tak się trochę opuszczam w tym temacie. No ale... Hmm, ostatnio chodzi mi po głowie Ben z The Walking Dead, żeby zrobić o nim lore wideo. No Ben jest strasznie postacią zhejtowaną, moim zdaniem bezpodstawnie. Ja bardzo Bena lubię. Uważam, że Ben jest naprawdę świetną postacią. Ale niestety jest strasznie Ben niedoceniony. No, tutaj trzeba wyczekać odpowiedni moment, żeby strzelić. Okej, mamy złoto. Ładnie. Złoto się udało zdobyć. Ale Ben jest strasznie postacią zhejtowaną, moim zdaniem totalnie bezpodstawnie. Wiele osób nie rozumie Bena. Nie rozumie, nie rozumieją tego, nie rozumieją te osoby tego, jak to jest być nastolatkiem, nastolatką w, w apokalipsie zombie. No i chodzi mi po głowie zrobienie lore wideo na temat Bena. To jest na temat Kenny'ego może? Kenny też to jest postać, która przez niektórych jest niezrozumiana. No.
No, srebro. Dobra. Może być srebro. Tutaj trzeba naprawdę w odpowiednim momencie wycelować, żeby te punkty pozdobywać. A nie jest to wcale takie proste. No, srebro. Dobra. No nie będę tutaj na siłę próbowała złota zdobyć. No i ostatnie wyzwanie. No to widzę, że pójdzie mi nawet z tym szybciej niż jako Franklin, ale dobra, to muszę brać pod uwagę to, że jako Franklin ja próbowałem niektóre te wyzwania powtarzać. No i dlatego jako Michael poszło mi teraz szybciej. Więc tutaj oczywiście ponownie wrócimy jako Trevor. Ale... No kurde, nie, nie trafiłam. Niestety teraz. Serio, jeden punkt naprawdę. Ale lipa. Kurde, jak tak dalej będzie, to nawet brązu nie zdobędę. Okej. Okay. Ech. Dobra, brąz. Okej, nie będę próbowała tego poprawiać. Grunt ze wszystkie wyzwania na strzelnicy zrobiliśmy. Tak chcę wyjść. Więc teraz no chyba równie z jako Michael będę miała zniżkę na broń. O ile dobrze to rozumiem. No więc ten odcinek z G T A pięć będzie taki trochę krótszy. Nie będę nic niczego więcej robiła. W kolejnym odcinku natomiast, jak mówiłam, będziemy wracać do fabuły. Mamy tą misję dla Lestera. Więc się udamy do Lestera faktycznie w kolejnym odcinku i e, będziemy dla niego wykonywać misję. No a potem po Lesterze pojechałabym do tego terapeuty, ale gdyby się okazało, że tego terapeuty już nie będzie na mapie, to ewentualnie wczytam grę i tą misję dla Lestera ponownie sobie zrobię, już poza nagraniem. To w takim przypadku nie będzie miało sensu to, żebym tą misję robiła jeszcze raz z wami. Tam jest jakieś zdarzenie.
That bastard just took my money!
Który?
You have to do something. I need that money.
Ty. No dobra, jak ja mam maksymalną kondychę, to, to teraz sobie może biegać faktycznie.
Hi.
I think this is yours.
Oh, you're my hero.
Jej to chyba ciągle coś kradną. To jest już któryś raz, gdy ja ją ratuję przed złodziejem.
Americans can't walk or drive. Walk or drive.
<laughs> O, leci muzyka z G T A cztery teraz. To jest jedna z moich ulubionych piosenek z G T A cztery akurat. No dobra, więc to będzie trochę krótszy odcinek. Ja będę teraz po tym odcinku dzwonić do mojej mamy, pytać się, czy już będzie wracać. Jeśli, jeśli jednak jeszcze nie będzie wracać, to może... A co nie no, jeśli nie będzie wracać, to spróbuję wam jeszcze odnotowe agentki skomentować. No ale jeśli będzie taka sytuacja, że już wraca faktycznie tak jak myślałem, to dzisiaj dostaniecie jedynie magnetofony G T A pięć. To jest po prostu niskie spojrzenie na gry, no. The Walking Dead ani Frontier mam następne w kolejności do omówienia. Więc no postaram się to omówić już, już niebawem.
Anyone want to pour Daddy a whiskey? No?
Może jutro. Jutro może, po, może, jutro może będę miała więcej czasu, to wtedy zrobię po prostu niskie spojrzenie na gry i omówię The Walking Dead ani Frontier właśnie. Okej. Którą mamy godzinę? Druga. Dobra, to tak. Nad ranem podejdziemy do Lestera. No ale to już w kolejnym odcinku, więc to będzie na tyle. A w sumie do tego terapeuty mogę? Okej, widzę za okazję, po co mogę do niego biegać. Kończymy. Trochę krótszy odcinek tym razem, no ale grunt, że udało się zrobić to, co chciałem zrobić. To będzie na tyle. Dajcie łapkę ósmej tej buźki, łapkę w górę, jeśli wam się odcinek spodobał. No i kurde, znowu odcinek nagrany z G T A pięć bez żadnych problemów. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona i oby już tych problemów nie było. To będzie na tyle. Bywajcie.